Siema! Dzisiaj będziemy przeprowadzać dwóch przedstawicieli gatunku Poecilotheria formosa, a druga będzie Poe tigrinawesseli. Mogę niewyraźnie mówić, bo mam aparat, więc... Ale w razie czego i tak się wyświetla, wyświetlają nazwy gatunkowe, także i w opisie będzie jeszcze. No dobra. To zobaczmy, w czym siedzą, a w czym będą siedziały. Pojemniczki, w których siedzą, jedna jest sporo większa od drugiej i wylądują na razie tutaj. To jest kostka dziesięć dziesięć na piętnaście, czyli ta nasza standardowa. A że to gatunki nadrzewne, to muszą mieć pionowe. No dobra, nie przedłużamy, bierzemy się za podłoże. Tu mamy. Teraz zrobimy dlatego... O, tylko ciekawe, czy ja to dam radę wsadzić w ogóle. Hmm. Trochę trzeba chyba oskubać. Teraz do nowego domu. Teraz... O, dobra. Jeszcze... O. Ustawimy to tak. Hmm, trzeba jeszcze wkopać. Albo mam pomysł. Uczknę to tak, o. Tutaj jeszcze wkopiemy. Będzie fajny efekt. O, teraz dużo miejsca będzie miało. I super. Pyk. Dużo miejsca. Się wkopie i sobie tam posiedzi trochę. I tutaj jeszcze posadzimy roślinkę. O. Taką trzykrotkę. Ładną.
Dobra. Pyk. Tutaj jeszcze wody damy. Damy tu porosta. O. Pyk. Pyk. I tak. I to w zupełności wystarczy. O. Trochę posypki. I tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze potrzeba. W sumie damy trochę porostu jeszcze. Chyba niebieskiego. Weźmy go może, o. Tego trochę porozciągali, o. No i dobra. I to w zupełności wystarczy. Nie no, powiem wam, że zaraz się załamię. Byłem święcie przekonany, że włączyłem nagrywanie. I wiecie co? Nie włączyłem. No po prostu nie włączyłem. Powiem wam tak, głupota goni głupotę. Inaczej tego nazwać nie można. Dobra, przeprowadzamy. Tu mamy, tylko nie mogę wyostrzyć, więc dlatego spróbuję ją przegonić na coś mniejszego i zobaczycie, jak, jak będzie na zbliżenie wyglądała. Dobra, nie wyszło. Musimy ją po prostu przegonić, tak jak zawsze. Ciągamy.
Możecie sobie zobaczyć. O, siedzi tutaj. I teraz ją spróbuję przegonić. I za Chiny nie chce przejść. Na aparat na pewno nie. No i zobaczcie. I, i to jest na, nasza Poe tigrinawesseli. Taka ta mniejsza. Ale pięknie wygląda, co? A spróbujmy zrobić zbliżenie. Może uda się obejść bez biegania. O, zobaczcie. Piękny ptasznik. A dorosłe są jeszcze piękniejsze. No dobra, to spróbujemy przeprowadzić. No i ucieczkę mamy. Dobra. Mamy, niestety nie obyło się bez ucieczki. Dlatego wpuścimy ją teraz. O. Tu mamy następny okaz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle. Tu mamy trochę większego. Spróbujemy tego pana przekonać, albo panią do wyjścia. Dobra, linka to wiadomo, gdzie ląduje.
No, jest sporo większy. Ale tak samo uparty, że nie chce wyjść. O. No tak. Nie obyło się bez biegania. Naszą większą połę, formosę. I przyjrzyjmy się jej. No póki co nie ma jeszcze jakichś takich wyjątkowych kolorków. Tylko właśnie nie pamiętam, któraś będzie taka zielonkawa bardziej, więc będzie też ciekawie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie mam ochoty na bieganinę pająka. Ech. Super. No i od razu do kryjówki. Wiedziała, gdzie pójść. <laughs> No nic. Tyle z naszego oglądania dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Hodowla się rozwija, ma się dobrze. Pająki rosną. Ubywają, przychodzą nowe, także jest dobrze. Coś się dzieje w każdym razie. No dobra. Nie, nie przedłużam i trzymać się na razie i siema.